Zadłużać się i pobudzać gospodarkę i bronić miejsc pracy, czy oszczędzać i dbać o równowagę budżetu? To zupełnie niehamletowskie pytanie jest dzisiaj głównym tematem sporu politycznego w Polsce. PiS zarzuca rządowi i premierowi Tuskowi, że tnie wydatki zamiast wydawać więcej, że oszczędza zamiast pożyczać. Kiedy premier w niedzielę nie poparł propozycji węgierskiej wielkiej pożyczki od Unii Europejskiej, PiS ostro go za to skrytykował. Rzecznik partii Adam Bielan powiedział nawet, spróbuję zacytować dokładnie, przez premiera Tuska straciliśmy 60 miliardów euro. Troszeczkę problem z tą wypowiedzią polega na tym, że tych pieniędzy nikt nie chciał nam dać za darmo. To byłby rodzaj pożyczki, a pożyczki trzeba oddawać. I być może jest jakaś racja w filozofii rządu, który twierdzi, że oddawanie tych pożyczek mogło być boleśniejsze niż dzisiejsze zaciskanie pasa. Państwo pewnie słyszeli, kilka dni temu prezes PiS-u Jarosław Kaczyński postanowił założyć konto, którego nie miał przez całe życie. Przyszło mi do głowy, że teraz odkryję kilka prostych prawd, które być może naświetlą mu, pomogą mu zrozumieć trochę sytuację także makroekonomiczną, choć oczywiście prostych porównań nie ma. Gdy pan prezes Jarosław Kaczyński do swojego konta założy debet, to będzie musiał zmierzyć się z pokusą wydawania pieniędzy jeszcze niezarobionych. Jeśli wyda ich za dużo, to zmierzy się z doświadczeniem, które zna wielu Polaków, próby spłacenia tego debetu. Przy rozwijającym się kryzysie nasze miejsca pracy i zarobki nie są tak pewne jak w sytuacji, w której gospodarka się rozwijała. Zbyt duży debet może w którymś momencie stać się obciążeniem nie do udźwignięcia, a wtedy zarówno prywatnemu właścicielowi konta, jakim stał się prezes Kaczyński, jak i państwu grozi bankructwo. To oczywiście nie musi dowodzić, że rację ma rząd, ale warto pamiętać o takiej ewentualności.